W odpowiedzi na Wasze pytania i wiadomości wysłane do mnie na temat tego, co robić, aby się motywować, aby być bardziej zmotywowana, aby być bardziej zdeterminowaną do, do wykonywania, do realizacji własnych celów, postanowiłam właśnie nagrać ten filmik. On jest jakby taką wisienką na torcie wcześniejszych moich postów na Facebooku i kursów związanych z motywacją zamieszczonym na swiat bizneswoman kropka p l. Jeżeli jeszcze nie, ich nie widziałaś, nie oglądałaś, zapraszam serdecznie do zapoznania się z treścią, bo w pakiecie łącznie z dzisiejszym filmikiem będziesz miała wszystkie informacje, które są potrzebne, aby faktycznie skutecznie siebie motywować. Różnicę między motywacją wewnętrzną a zewnętrzną już znasz. Zrobię krótkie podsumowanie, aby ustrukturalizować wiedzę, którą już posiadasz. Pierwsza jest taka, że motywacja wewnętrzna wypływa z nas samych i celem samym sobie jest proces, jest sama czynność. W przypadku motywacji zewnętrznej to, co nas najbardziej motywuje, to jest jakaś, jakiś czynnik zewnętrzny. Nagroda bądź to, że możemy ustrzec się od jakiejś przykrej dla nas konsekwencji. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. W przypadku e, motywacji wewnętrznej radość, przyjemność, satysfakcję czerpiemy z samego procesu e, realizacji e, danego założenia, danego celu. A jeżeli osiągniemy to, o czym marzymy, to jest taka wisienka e, na torcie naszych, naszego całego pakietu działań. I to jest źródło naprawdę ogromnego zadowolenia z siebie, z własnych osiągnięć, z własnych umiejętności, z własnych zasobów. W przypadku motywacji zewnętrznej jest tak, że często proces dochodzenia do jakiegoś celu jest w wielkich bólach. Sam proces nie jest przyjemny, wręcz przeciwnie, może być bardzo męczący, bardzo trudny, może zabierać dużo energii, a to, że osiągamy dany cel, łączy się z zadowoleniem, ale bardzo często łączy się też z ulgą. Jeżeli my jedziemy trasą szybkiego ruchu, widzimy patrol policji, zwalniamy do odpowiedniej prędkości, wstrzym-, oddajemy oddech, mijając e, patrol i to, że nas nie zatrzymano, wiąże się z ulgą, a nie ze szczęściem. Aczkolwiek nasze działanie, e, zwolnienie, to było e, zmotywowane tym, że po prostu nie chcieliśmy otrzymać mandatu, czyli negatywnej konsekwencji. Jeżeli mamy taką umowę między sobą w, w związku, że jedna osoba robi ta, daną czynność, nie wiem, na przykład odkurza, zmywa, a druga pierze, to nie robimy, nie bierzemy czy nie sprzątamy dlatego, żeby mieć satysfakcję i frajdę z tego, tylko po to, że po prostu, żeby nie dochodziło do konfliktów między nami, żebyśmy dotrzymywali tej umowy. Tak? Więc to, co nas motywuje z zewnątrz, raczej e, powoduje, że wykonujemy dane działania, ale to raczej ma mały związek z satysfakcją jaką taką i z radością z samego <laughs> procesu, raczej często wiąże się z ulgą.
I ostatnia podstawowa różnica jest taka, że w przypadku motywacji wewnętrznej tutaj wymaga od nas dużo samozaparcia i samodeterminacji, bo nie ma żadnego innego elementu z zewnątrz, który powoduje, że, że będziemy wykonywać daną czynność, że będziemy się samorealizować. To zależy tylko i wyłącznie od nas. Natomiast jeżeli chodzi o sytuację z motywacją zewnętrzną, to w tym momencie odczuwamy nacisk z zewnątrz. I w tej sytuacji jest mniejsze prawdopodobieństwo, że zaprzestaniemy jakiejś czynności, jakiemuś działaniu. To jest trudność, aby odnaleźć w sobie motywację wewnętrzną, takie pokłady wewnętrznej chęci do tego, żeby działać, nie zaprzestawać, nie cofać się, iść do przodu. Umiejętność wytwarzania w sobie tej motywacji wewnętrznej jest niezwykle przydatna w życiu i naprawdę bardzo, bardzo pomocna w różnych obszarach. Czy to dotyczy naszej pracy zawodowej, czy to dotyczy kwestii rodzinnych, czy to dotyczy kwestii realizacji własnych marzeń. Nie ma znaczenia. Jeżeli jesteśmy w stanie wypracować sobie mechanizmy i nawyki wytwarzania wewnętrznej motywacji, jest to niezwykle pomocne w życiu codziennym. Są trzy techniki, o których chciałabym powiedzieć, dotyczących właśnie wytwarzania w sobie tego nawyku. Pierwsza rzecz i pierwsza technika do odnalezienia sobie motywacji wewnętrznej to jest to, aby sprawić, aby proces sam w sobie stał się celem. Tak przekierować swoją uwagę, aby każde czynności, które wykonujemy z chęci osiągnięcia czegoś, stały się celem samym sobie, żeby były źródłem satysfakcji i przyjemności. Tu warto było sobie zapyta- zadać pytanie, co takiego jest w tym procesie, co powoduje, że ja faktycznie go wykonuję, że ja faktycznie go realizuję. Co on mi daje? Zrób sobie bilans zysków i strat. Dowiedz się, co stracisz, kiedy zaprzestaniesz danej czynności i dowiedz się, co zyskujesz w momencie, kiedy działasz, kiedy trwasz, kiedy jesteś aktywny. Mając świadomość, ile dana aktywność daje Ci korzyści, tym wzmagamy sobie wewnętrzną chęć do otrzymywania i podtrzymywania tego uczucia zadowolenia i satysfakcji. Pytanie jest w przypadku plusów i minusów, zysków i strat, ile jako osoby jesteśmy w stanie poświęcić, aby otrzymać to, co właśnie otrzymujemy. Ile w stanie jesteśmy swojego wysiłku z siebie wydobyć, z siebie dać, ile energii jesteśmy w stanie z siebie dać, aby otrzymać to, co otrzymujemy. Ile ja jestem w stanie się zmęczyć, ile wody jestem w stanie wypić, ile zdrowych potraw jestem w stanie przygotować, żeby się czuć witalnie, świeżo, zdrowo, żeby mieć kontrolę nad własnym ciałem, aby być zadowolona z własnego wyglądu. Pytanie, ile? Ile w stanie jesteś poświęcić? Świadomość tego jest niezwykle ważna. Ważne, żeby ten bilans był zapisany i żeby ten bilans w czasach kryzysu był czytany, aby to nigdy, nie, nigdy i nigdzie nie uciekło. Ludzie mają tendencję do skupiania się na tych negatywnych rzeczy. Mają tendencję do skupiania się, że ile na, na kosztach, szczególnie w Polsce, ile mnie to wysiłku kosztuje, ile zachodu, ile pracy, ile pieniędzy, a zapominają trochę o tej drugiej stronie medalu, która pokazuje, ile zyskujesz przez to, że tyle wkładasz. Ważne jest, żeby włożyć tyle, ile wkładamy i żeby wyciągnąć z tego tyle samo lub więcej. Wtedy będziemy mieć wewnętrzną motywację, żeby faktycznie działać i nie zaprzestawać. Ostatnia technika, ostatnie narzędzie to jest kwestia naszej kontroli nad procesem, naszej kontroli nad aktywnością, którą robimy. Często nie posiadając kontroli lub, jej, lub nie doceniając kontroli, którą posiadamy, z automatu aktywność staje się dla nas przymusem i z automatu odcina nam możliwość czerpania satysfakcji. Jeżeli chodzi o pracę, być może mamy przełożonego, który nam narzuca takie i takie czynności, nie mamy swobody, nie mamy kontroli nad tym, co robimy, jak robimy, w jakim czasie. Dlatego stajemy się osobami, które mechanicznie wykonują jakieś czynności, otrzymują gratyfikację finansową na końcu miesiąca, czyli tą motywację zewnętrzną i idą dalej. Jeżeli nie mamy kontroli nad tym, co robimy, nad tym, co wykonujemy, pojawia się poczucie bezradności, pojawia się brak chęci do działania, brak satysfakcji z samego procesu i z samej aktywności. Poczucie kontroli nad tym, co robimy i jak robimy, jest niezwykle ważne. Istnieje bardzo cienka granica między tym, na co mamy kontrolę i na co mamy wpływ, a tym, na co nie mamy kontroli i na co nie mamy wpływu. Cienka granica i wymaga dużo samoświadomości, aby rozróżniać te elementy. Jest tendencja do tego, żeby skłaniać się ku stronie, że nie mamy wpływu, że coś musimy, że mamy jakiś wewnętrzny przymus, co budzi poczucie bezradności, złości i na pewno nie daje nam satysfakcji. I też nie doceniamy tego, na co mamy wpływ i co możemy kontrolować. Jeżeli nawet zakładasz sobie jakieś wewnętrzne cele, jeżeli nawet chcesz dążyć do czegoś, co jest bliskie Twojemu sercu i nikt do tego Ci nie zmusza, to nie doceniając kontroli, którą masz w sobie w trakcie procesu dochodzenia do tego celu, z automatu odcinasz sobie potencjał i energię, którą daje motywacja wewnętrzna.
Z automatu zaczynasz myśleć w kategoriach przymusu, obowiązku, rutyny, niefajnego nawyku i ten cel, który masz, zamiast się zbliżać, się strasznie szybko e, oddala. Na przykładzie mojego marzenia numer dwa. Jest parę rzeczy, na które nie mamy wpływu, bo żeby mieć sylwetkę fit, należy ćwiczyć. Żeby mieć sylwetkę fit, należy jeść racjonalnie i zdrowo. Należy pić dużo wody, tak? Należy robić kilka, kilka lub kilkanaście rzeczy, które powodują, że faktycznie mogę uzyskać taki, a nie inny efekt. Ale poza tym, że te rzeczy należy robić, to to, w jaki sposób ja je robię, kiedy wykonuję, w jakiej intensywności, w jakiej jakości, to już zależy od mnie. Jeżeli w tym przypadku skupiłam się tylko i wyłącznie na tym, co należy robić, aby mieć sylwetkę fit, z automatu moja motywacja wewnętrzna zleciałaby w dół. Natomiast jeżeli ja wiem, co należy robić i coś wiem, na co nie mam wpływu, ale w swojej świadomości i swojej uwadze mam rzeczy, na które mam wpływ, to ja decyduję, w jakiej intensywności ćwiczę, to ja decyduję, w którym momencie, to ja decyduję, czy wstaję rano, to ja decyduję, co jem, to ja decyduję, kiedy jem, to ja decyduję, czy dzisiaj odchodzę od y, zasad, czy dzisiaj nie odchodzę. To ja jakby ja to mam w tym momencie ster. Kontrolując te elementy, z automatu mam kontrolę nad procesem i nad własną aktywnością. Świadomość kontroli tego, że ja dyktuję warunki i ja decyduję i ja mogę spowodować, że dojdę do swojego celu w takim lub innym tempie, to powoduje, że karmię swoją motywację wewnętrzną i mam chęć do działania i kontynuacji właśnie aktywności i procesu. Łatwo jest sprawdzić, czym karmimy swoją motywację wewnętrzną, czy dajemy jej jedzenie, które powoduje, że staje się mniejsza, chudsza, aż w końcu zniknie, czy dajemy jej jedzenie, które powoduje, że rośnie w siłę, nam towarzyszy i wspiera nas w realizacji naszych celów. Jeżeli w, w swoich myślach czy w wypowiadanych słowach zauważysz takie rzeczy jak muszę poćwiczyć, jak muszę wypić dwa litry wody, jak muszę iść do pracy, jak muszę zrobić to, jak za każdym muszę łączy się przymus, to w tym momencie wiadomo, że oddajemy kontrolę, bo to nie jest nasza wewnętrzna decyzja, tylko jest decyzja z zewnątrz i z automatu powodujemy, że nasza motywacja maleje. Jeżeli w naszych myślach po każdej aktywności, po każdym wysiłku przychodzi do nas rozmyślanie, ile nas to kosztowało, jakie to jest ciężkie, jakie to jest żmudne i że następnego dnia znowu musimy robić to samo, znowu musimy wykonywać tą, tą czynność, tą ćwiczenie, realizować ten proces, z automatu nasza motywacja się robi coraz mniejsza. Jeżeli mamy na uwadze tylko i wyłącznie to, co nas czeka, kiedy już wykonamy dane działanie, daną aktywność, wtedy nasza motywacja wewnętrzna też się robi coraz mniejsza.
I często bywa tak, że zanika nasza chęć do dalszego działania i do dalszej aktywności. Jeżeli chcesz, żeby Twoja motywacja wewnętrzna rosła, doceń sam proces. Doceń proces sam w sobie i spraw, żeby stał się dla Ciebie atrakcyjnym. Zobacz, co Ci daje. Zobacz, jakie korzyści Ci przynosi, jakie plusy Ci przynosi, co dzięki temu otrzymujesz. Doceń też własną kontrolę. Zamień muszę na mogę, a z mogę na chcę. Dzięki temu będziesz miała pozytywny zastrzyk energii do działania, do życia i do realizacji własnych marzeń. Podsumowując, każdy może pracować nad swoją motywacją wewnętrzną, każdy może ją napędzać, każdy ją może budować, każdy może ją wzmacniać i każdy może powodować, że stanie się ona jego nawykiem. Jest to niezwykle skuteczne w dążeniu do realizacji własnych marzeń, celów, realizacji własnej kariery zawodowej i wszystkiego innego. Obszar oddziaływania naszej motywacji wewnętrznej jest nieograniczony. Żeby to zrobić, weź, e, wprowadź w swój harmonogram, swoje życie, swoje działanie nawyk związany z trzema technikami. Pierwsza technika: doceń to, co daje Ci sam proces, doceń to, co daje Ci sama aktywność. Spraw, aby proces stał się celem sam w sobie. Drugi sposób: zrób sobie bilans kosztów i strat i dowiedz się, co jesteś w stanie poświęcić, aby zyskać to, co właśnie otrzymujesz. I trzecie, przejmij kontrolę nad własną aktywnością, przejmij kontrolę nad własnym działaniem, przejmij kontrolę nad własnym życiem. Ja trzymam mocno kciuki, sama realizuję to w swoim życiu, sama mierzę się z własnymi różnymi trudnościami i sama czuję pozytywne konsekwencje tego, że mi wychodzi. Jeżeli mi wychodzi, jestem pewna, że i Tobie wyjdzie.